Dzień dobry.
Dobry!
<laughs> Czekaj jeszcze raz.
3, 4. Dzień dobry!
Dzień dobry. <laughs> Bez sensu. <laughs> Przypomniało mi się, jak z Mają oglądamy rzeczy na CDA i tam cały czas są... <laughs>
Nie krępuj się.
Gosia otwierająca chipsy. To jest...
W środku nocy.
<laughs> Tak! Albo nie, to jest każdy w kinie, kiedy ma przekąskę zapakowaną.
Właśnie my musimy jeszcze po ananas pojechać.
Uważaj z tym, nie przechylaj tego, bo otwiera... <laughs> Dlaczego nade mną? Gosia otwiera dip. Jeszcze tak, jeszcze przechyl, niech... Otwieramy nachosy i dip. Ej, to jest naprawdę mocno zamknięte.
Zębami.
Ale mnie nos swędzi, to jest jakaś masakra. Jest, jest, jest i nie wybuchło. Dobra.
Koronawirus.
Ja nie mogę jeść <laughs> w trakcie podcastu, bo będę miała tyle śliny w gębie, że nie będę mogła mówić.
Smakuje jak zupa, bo to jest ostre.
To miało być medium spicy.
Przecież ja mam problem ze spicy.
<laughs> Ty masz problem ze spicy? <laughs> Nie wiedziałam.
Byłam ostatnio z Maszą na tajwańskim żarciu. Tam był taki sos i wzięłyśmy najlżejszy. Ja się popłakałam jedząc go. A Masza tak przechyliła całą miskę, napiła się i stwierdziła, bardzo słabe.
Ale nie było jakby mniej spicy. Więc to nie będziesz jadła tego sosu.
Proszę, jedz.
Ale nie, no nie na podcaście. Dobra, ale tylko test na podcaście, a później będzie mi się gęba ślinić. Uwaga, uwaga.
No.
To w ogóle nie jest... Co? <laughs> Nie wiem, kim jest ta laska, ale okej. Pokaż mi jej zdjęcie.
Boję się, że jak to wygoogluję, to mi gały wypadnie.
<laughs> Dobra, nie mogę jeść na podcaście. Bo się z tego zrobi jakiś mukbang. O, jak wygonić siostrę z pokoju?
Powiedzieć jej ZW.
<laughs> Nie. U nas to już jest SZW.
Ale to jest nie fair. Ja tu się chcę wtrącić, przynajmniej wobec. Marysia kradnie mi wszystkie moje teksty.
Tak. <laughs>
Woda w piwnicy.
No bo ty masz super teksty.
RODO jest.
Ola też się wkurzała, że wszystko robię to samo, co ona.
A ja się strasznie rozmawiamy.
A ja nie.
Ty nie robisz tego samego, co ja. Ty w niektórych kwestiach jesteś na drugim biegunie.
No wiem. Ale
No, ale moje teksty kradniesz.
chodzi o to, że na przykład lubię ubierać się tak samo, jak ktoś, kogo lubię.
No to ja nie mam do tego problemu.
No to dobrze. Ale kradnę twoje teksty, bo one są fajne. Gosia ma najlepsze teksty. Gosia jest super, dlatego jest moją BFF.
Właśnie, Marysia ostatnio powiedziała, że nie byłaby w stanie się przyjaźnić z osobą w moim wieku.
Co?
Mhm.
Ja? No... Nie pamiętam, żebym to mówiła, ale w sumie coś w tym jest. Znaczy, no w sensie, no po prostu to jest duża <laughs> różnica wieku.
Mówiłaś.
Ale ty jesteś inna. Po prostu.
Cała prawda o różnicy wieku.
<laughs>
Marysia po prostu tutaj przyjeżdża, żeby żreć pancake'i.
<laughs> To nieprawda, wiesz o tym. Zrobiłam sobie pancake'i w domu, mam je w Rzeszowie, nie muszę jechać do Krakowa, żeby zjeść pancake'i. Ja tu przyjeżdżam tylko i wyłącznie dla ciebie.
Żeby leżeć na moim łóżku.
Tak.
Żeby ktoś z tobą nagrywał podcasty.
Nie no, od biedy mogę nagrać sama.
A to będzie nudne.
Dzięki. <laughs> Teraz masz mód jeżdżenia po mnie?
Mm-mm.
<laughs>
No ale zawsze ktoś nagrywa samemu. Tak jak ja robię czasami samemu live'a, to mam takie, jak ludzie nie będą zadawać pytań, to tam się nic nie będzie działo.
No nie, na przykład są dobrzy stand-upowcy, którzy robią to sami i to jest dobre.
No nie mam włosy w nosie.
Uwielbiam naszą przyjaźń, <laughs> tyle ci muszę powiedzieć.
To jest to o tym, że jak się na siebie popatrzy.
<laughs> Dobra, nie.
Jak w pewnych sytuacjach o pewnej osobie.
O której sobie? <laughs> A dobra, Gosia pokazuje litery palcami. Nawet coś tam mówię mamie wczoraj, że Gosia jest taka super i to jest najlepsza przyjaźń na świecie, bo możemy pogadać o wszystkim. Moja mama w ogóle tak. A ja tak, dobra, muszę przestać mówić aż tyle o Gosi.
Moja mama wczoraj, jak jechałyśmy samochodem i coś tam do ciebie dzwoniłam, to się wkurzyła, że masz więcej serduszek. Tak jakby, jak mam zapisany kontakt, to mam przy tobie więcej serduszek niż przy niej.
Masz przy mnie serduszka?
No.
A ja mam cię zapisaną jako Gosia z Piechlanin.
Gosia Spiechlanin.
Ale ja mam rodziców zapisanych po imieniu i nazwisku, więc...
Patrz.
A widziałam takiego mema ostatnio. Mamo, masz ulubione dziecko? Nie, nie mam. I później, jak ma zapisane dzieci w telefonie?
Kaszojad.
<laughs> Nie, to było coś takiego Ania, córka i później Bartuś, serduszko, serduszko, serduszko.
Ale moja mama ma mnie zapisaną Gosia? Czy tam Małgosia jeszcze? Mój tata też ma mnie zapisane Małgosia.
No Małgosia jest śliczne, bo M jest cudowną literą.
Ja nie lubię Małgosia.
Nie lubisz? A ja mam ciocię Małgosię, która nie lubi Gosia.
Też mam ciocię Małgosię, która nie lubi Gosia.
I to jest moja najlepsza ciocia.
A ja nie. Boję się, że mi się to wywali na ten koc, więc...
Ta salsa pomidorowa, czekaj.
To jest takie ostre.
To w ogóle nie jest ostre.
Ale ja mam słabą twarz na ostre rzeczy.
Dobra, znaczy, bo <laughs> chciałam wziąć serowe, ale było tylko extra spicy, czy jakieś tam super spicy.
No to bym się popłakała.
Ojej.
No widzicie, tak się o mnie przejmuje.
No ja się przejmuję.
Tak się wasza ulubiona youtuberka przejmuje moim żywotem.
Ja się bardzo przejmuję, wiesz?
No, nie zestolcuj się.
<laughs>
To też wytnij. Co to?
No oczywiście, że to wytnę.
Jesteś straszna.
No ale to tak jest.
No ja też jestem do ciebie straszna czasami. <laughs> Ale to jest przyjaźń po prostu.
No właśnie. Ale nie, jak jestem zbyt straszna, to masz mi o tym powiedzieć.
Ja też. Ale ja nigdy nie jestem zbyt straszna.
A ty nigdy nie jesteś zbyt straszna.
Wow. Ja mam szacunek. <laughs> Ojeju.
<laughs> Uwielbiam cię.
No ja ciebie też.
Będę się tą osobą, która może mi powiedzieć wszystko prosto w twarz. Mam nadzieję.
No ja ci mówię dużo prosto w twarz.
Ale nie, co mi nie mówisz?
Większość ci mówię. Ja nie wiem, czego ja ci nie mówię.
No dobrze, nieważne. I tak na podcaście by tego nie mogło być.
Czasem ci się tylko każe domyślić, o co mi chodzi. I wtedy masz...
Ale w sumie nienawidzę mam...
Czasami ci wychodzi za pierwszym razem, czasami ci nie wychodzi wcale, więc...
Nie, bo to jest... Czekaj, coś chciałam powiedzieć. Ja nienawidzę, jak każesz mi zgadywać, ale jednocześnie kocham to.
Okej.
Bo mam wtedy straszną bekę.
Weird.
Maja ostatnio chyba powiedziała. No to chyba cytat Mai. Jak się za mało lubi siebie, to jest źle. Ale jak się za bardzo lubi siebie, to też jest źle. Dlatego ja lubię siebie na idealnym poziomie.
No właśnie! Ale ja mam słabą samoocenę. Z wyglądu. Z charakteru? <laughs> Czasami za wysoko. W ogóle chcę opowiedzieć, nie wiem, czy ci opowiadałam tam.
Powiedzcie Gosi, że jest cudowna i z charakteru, i z wyglądu.
Nie.
Ponieważ ty jesteś naprawdę ładna. Czasem patrzę na twoje zdjęcie i mam takie, Boże, ale ona jest ładna.
To zdjęcie z Domestosem jest zarąbiste. W windzie.
To był Cif! To był Ludwik!
No to... Ludwik.
Co? Dobra, teraz to już nie wiem, z czego się śmiejesz. <laughs> No dobra.
A nie, ja wam muszę opowiedzieć historię.
Czekaj.
Jestem obiektem zażenowania mojego taty. Dlatego, że ostatnio było głosowanie na budżecie obywatelskim Krakowa. Nie wiem, czy ci to opowiadałam.
Tak, opowiadałaś, ale już zdążyłam. Trzymałam nos swędzi, zaraz ci w twarz.
I moja mama zagłosowała rano i powiedziała, że jest czas do 23:59 i żebym ja też zagłosowała. Ja oczywiście... <laughs> Marysia otwiera sos jak coś.
Dobra, otworzyłam.
<laughs> Nie wylej. No i moja mama powiedziała, że też mam zagłosować, a ja oczywiście przez to, że jestem niezwykle zabiegana i się cały dzień uczyłam, to powiedziała mi to o 23:00 i się szybko tam logowałam z PESEL-em, żeby zagłosować. No i zagłosowałam.
Ale co ma do tego z PESEL-em?
No, że musisz, bo na niektóre rzeczy jak masz poniżej 18 lat, nie możesz zagłosować.
Aha.
No i ja zagłosowałam. Jeżeli chodzi o miasto, no to Kraków. Na festiwal filmowy w Krakowie, który odbędzie się po pandemii. Zagłosowałam na punkty z jedzeniem dla bezdomnych kotów
A to nie było jakieś inne zwierzęta?
i dla domki w lesie dla jeży.
A, dobra, dobra.
No i uważam, że to jest słuszna decyzja, ale jeżeli chodzi o dzielnicową część, to też na kulturalny festiwal. Bo w każdej dzielnicy był kulturalny festiwal, więc mnie nie wystalkuję. Zagłosowałam również na wybieg dla psów. Nieważne, że nie mam psa. <laughs> Zagłosowałam również na siłownię plenerową, dlatego że może wtedy będę miała motywację, żeby chodzić na siłownię. A głosowałam to wtedy, kiedy nie trzeba było jeszcze nosić maseczek na zewnątrz. A w zwykłych siłowniach teraz znowu trzeba.
Ale nie, no bo to jest uprawianie sportu.
No a na przykład na balecie to dziewczyny muszą mieć.
U mnie w klubie zależy od grupy.
No dobra. W jakim klubie?
No w akrobatycznym. Znaczy w moim ex-klubie.
A skąd ty to wiesz?
No bo ja się jeszcze trzymam z niektórymi dziewczynami. W sensie kontakt, czasami pogadam.
Okej. Mnie nikt nie lubił na akrobatyce.
Wróciłabym. Ja bym wróciła. Ja miałam świetną grupę i przez 2 lata miałam świetnych trenerów. Taką panią Dianę. I ona była świetna. I pana Krzysia, który też był świetny. I sobie z nimi żartowaliśmy na treningach. Ale byli wymagający. A potem pani Diana zaszła w ciążę, jak ja przestałam na chwilę trenować, bo nie trenowałam 4 miesiące i potem wróciłam. I wróciła, jak ja wróciłam i znowu była, tylko pan Krzysiu zrezygnował z pracy i przyszła taka pani Paulina z grupy wyczynowej na akrobatyce. I się to źle skończyło, dlatego że ona miała od nas wymagania, żebyśmy skakali salta w tył na równoważni od razu. Kiedy większość jeszcze przewrotów nie robiła.
Co z nią było nie tak?
No i jedna dziewczyna spadła z równoważni, jak robiła machowe na trampolinie. Znaczy nie na trampolinie, tylko na równoważni.
I co sobie zrobiła?
No coś chyba z kolanem.
O Boże.
Jakby ja nie miałam żadnej kontuzji na akrobatyce nigdy.
Ja też nie.
O nie, raz miałam. Jak kręciłam piruet chyba na równoważni, to jakoś mi się dziwnie kolano przekrzywiło. Nawet nie wiem, jak ja to zrobiłam. Ale potem mnie strasznie bolało przez 3 dni i byłam u Zuzki na noc i musiałam iść do apteki i zapłaciłam 18 zł za jakiś krem na kolano.
<laughs> Do dzisiaj pamiętasz.
Ale to jest niesamowite, jestem strasznie słaba z matmy, a wszystkie ceny pamiętam.
No czyli znasz matmę na poziomie, który jest potrzebny do życia codziennego.
No.
No jak ktoś ci za mało wyda, to będziesz wiedziała.
No bo nauczyciele w szkole myślą, że jak będziesz w sklepie i się zapytasz, przepraszam, ile to kosztuje, to właśnie pierwiastek z logarytmu z 36 i musisz od razu odpowiedzieć, czy na funkcji liniowej to jest postać ogólna, czy kanoniczna.
Pierwiastek z logarytmu. <clears throat> Chciałam coś powiedzieć.
Jestem super. Ja się muszę pochwalić ludziom.
<laughs> Nie zaprzeczam, ale nie to akurat tym razem.
Ja się muszę pochwalić ludziom moim osiągnięciem.
Nie wiem, czy należy się tym chwalić ludziom z podcastu. Dzieci tego słuchają.
A, to jednak się nie będę chwalić.
Nie, nie chwal się. Nie, bo teraz jak się nie musisz się już pochwalić, bo teraz jak się nie pochwalisz, to będą myśleli, że to jest coś gorszego niż
To chcę się pochwalić, że robię choinkę z puszek od tymbarków, ponieważ stwierdziłam, że chcę być eko i oczywiście nie chodzę i nie zbieram tych puszek z jakichś śmieciowisk, jakkolwiek to się nazywa. Tylko po prostu sama spożywam te tymbarki.
sama spożywam.
Sama spożywam te tymbarki. I nie mówię wam tego dlatego, że wasi rodzice mogą mieć problem, że zbieracie złom w domu, ponieważ moi mieli trochę. Ale teraz w sumie wychillowali i potem pójdę i to wszystko sprzedam na złomowisku.
Super. <laughs> A więc nikt mnie nie lubił na akrobatyce, bo wszystkie fajne dzieci, które tam były, się wypisały dosyć szybko, a później jak ja chodziłam dalej, to Miałam tylko jedną przyjaciółkę, tylko ona była w takiej grupie najbardziej zaawansowanej, a ja nie, bo mi w sumie nie zależało. Ja tam chodziłam, żeby sobie ćwiczyć indywidualne rzeczy, a nie tam robić jakieś piramidy i tak dalej.
Mi też nie zależało. Dlatego się wypisałam.
No właśnie mi nie zależało w ogóle na żadnych zawodach, ja po prostu chciałam kawałek maty, bo tego nie miałam w domu, żeby sobie ćwiczyć swoje rzeczy. I mnie tam wszyscy nie lubili, tylko
Jeszcze zanim zostałaś youtuberką.
jeszcze zanim zostałam youtuberką, więc to było ciężkie, bo jeszcze nie miałam aż tak twardej skóry. Ale właśnie miałam tą jedną przyjaciółkę i my byłyśmy byfyfy, aż do pewnego momentu. Ale
Chyba wiem, o kogo ci chodzi, bo mi kiedyś opowiadałaś, jak u ciebie byłam.
no to ta laska, no.
Tak, wiem. <laughs>
I ona była w zespole z dziewczyną, która mnie nienawidziła. I my miałyśmy lat, nie wiem, 11 czy coś takiego. No to ta laska miała chyba 16 czy coś takiego.
To wiem teraz na pewno.
No i ona tak zawsze po mnie jeździła i tam w ogóle wszyscy po mnie jeździli. Ale ja starałam się być niewzruszona i mieć wyrąbane.
Mnie moja klasa nie lubiła. Musiałam zmienić szkołę.
Nie, ja się w końcu wypisałam, bo już mi się nie chciało chodzić, ale w sumie to nie było przez nich.
Ja się
Starałam się ich zlewać.
wypisałam dlatego, że nie trenowałam 4 miesiące przez stan zdrowia i miałam trochę bolący kręgosłup potem.
A właśnie, no bo trener, ogólnie trener widział we mnie duży potencjał i po jakimś czasie, jak tak sobie sama stałam na tej macie i robiłam swoje rzeczy, to stwierdził, że ja będę robić dwójkę z taką dziewczynką i że da mnie w ogóle najlepszą, górną i tak dalej. I mnie wtedy zaczął boleć kręgosłup, no bo musiałam dźwigać ją i moja mama powiedziała, że no tak być nie może i że jak najbardziej mogę się wypisać.
Dźwigać.
No i chyba dlatego się wypisałam, ale tak naprawdę ja tego nie pamiętam, bo to było tak, że ja chodziłam, nie chodziłam, chodziłam, nie chodziłam, nie pamiętam takiej jednej daty, żebym się wypisała. Ale najgorszy był obóz akrobatyczny.
<laughs> Salsa!
<laughs> Salsa wróciła. <laughs> Najgorszy był obóz akrobatyczny, na który pojechałam idąc do 6 klasy, bo zawsze jeździłam na zuchowe i zuchowe obozy były najlepsze na świecie. I później już nie mogłam jechać na zuchowe, bo byłam za stara. Więc rodzice stwierdzili, no to pojedź na ten akrobatyczny.
Moi też tak mówili w 2018. <laughs>
I to było piekło. Ale przeszłam przez nie.
No, u mnie.
Przeprowadziłam się do małych dziewczynek do pokoju, bo nienawidziłam ludzi z mojego pokoju i oni chcieli się na mnie zemścić w zieloną noc. Zostawiłam na nich pułapkę, która zadziałała. Byłam wtedy najszczęśliwszą osobą na świecie.
Mnie nikt nie lubił. W sensie na akrobatyce mnie wszyscy lubili, miałam świetną grupę, ale mnie w szkole nie lubili.
Ale teraz cię wszyscy lubią.
Potem zmieniłam szkołę w 5 klasie i miałam świetną klasę. W sensie na początku miałam świetną klasę, ja się z nimi świetnie dogadywałam do końca, ale oni potem, każdy poszedł w swoją stronę. I ja myślałam, że każdy pójdzie w swoją stronę i albo będziemy się dalej trzymać, albo każdy pójdzie w swoją stronę i siebie oleje. A to polegało na tym, że po prostu wszyscy po sobie jeździli o tym, że kto jest w jakiej szkole, kto się dostał do jakiej klasy i to było... Na przykład był jeden chłopak, który się dostał do bardzo dobrego liceum, dlatego że jego mama tam pracuje, mimo że miał prawie najmniej punktów z klasy i sobie w nim nie radzi teraz.
Uuu.
I on po nas jeździł, że się dostaliśmy do gorszych szkół. Ale no większość, 90% mojej klasy nawet tam nie składała papierów, więc... Mhm. I chcę powiedzieć, że jeszcze potem miałam taką psiapsi.
Nie robię ci zdjęcia, tylko trzymam telefon równo, <laughs> żeby...
Potem miałam taką psiapsi, z którą się przyjaźniłam, a ona złamała mi serce.
No to mi ta psia psi właśnie tak trochę złamała serce.
Każda moja psiapsi mi łamie serce prawie.
Ja nią nie będę.
No ty nią nie będziesz jeszcze...
A złamałam ci kiedyś serce? Naprawdę? <laughs> Nie. Nie, nie, naprawdę nie.
Nie. Jeśli ona ma serce, już byśmy się nie przyjaźniły. Musimy jechać po ananasa.
Czekaj, bo jeszcze muszę powiedzieć, jak wygoniłam siostrę z pokoju.
No.
Bo była 11 w nocy, a ona chciała oglądać kolejny odcinek, a ja chciałam iść spać. No i mówię, że ma... I jeszcze to było... Jak to się mówi po polsku? School night. Że następnego dnia...
Że w noc w roku szkolnym i trzeba było iść do szkoły.
Tak. Nie no, bo wiesz, w sobotę też jest noc w roku szkolnym.
Noc w trakcie tygodnia szkolnego, kiedy następnego dnia trzeba było iść do budy i się uczyć. Ja nie mam tego problemu!
Dlatego school night jest lepszym wyrażeniem. Uwielbiam Amerykanów. Ale... No i chciałam ją wygonić. I mówię, powiem mamie, jak stąd nie wyjdziesz. Ostrzegałam ją. Na początku nie powiedziałam mamie, tylko powiedziałam jej, że powiem mamie. To co ty robisz?
<laughs>
Ała, mówię.
Oj, sorry.
Gosia mnie nagrywa. Na co? Na snapa czy na story?
Na luźne konto.
A, super. Możesz mnie oznaczyć. Gdzieś to wrzucę. No i ona dalej nie chciała wyjść, więc ja zaczęłam: Maja, jest tak późno, proszę iść do pokoju i spać, a nie oglądać serial. I moi rodzice to usłyszeli i tak, no właśnie Maja, masz iść.
Boże święty.
<laughs> To było takie piękne. Ona coś tam, że ja ją zaczęłam namawiać do kolejnego odcinka, ale słuchali bardziej mnie, więc byłam z siebie dumna. Dobra, więc ile ten podcast już trwa? 23 minuty. Możemy powiedzieć coś jeszcze. O której musimy tego ananasa przywieźć?
Pizza będzie za godzinę. Więc...
Ale ten ananas będzie na pizzę?
No. Przecież ja chciałam hawajską!
A nie możemy zjeść bez ananasa?
Nie!
A twoja mama chce tego ananasa na pizzę?
Może. No sama powiedziała, że mamy jechać.
Dobra, gdyby było to u mnie w domu, to bym nie jechała, ale jestem grzecznym gościem, więc pojedziemy.
Ty mnie musisz zawieźć. <laughs> Szofer.
<sighs> Tak to jest, jak się ma samochód.
Tak to jest, jak jest się starszym. Miałam same młodsze osoby w swoim... No dobra, może nie same, ale 90%.
Jak się cieszę, że cię mam.
Fajnie, ja też.
Powiedziałaś to takim tonem, jakby to nie była prawda. Trudne sprawy zaraz nam z tego wyjdą. O, wiesz, że Maja wykaszlała syrop na kaszel?
Mówiłaś mi.
<laughs> To powiem jeszcze podcastowi.
I przyjechałaś z koroną tutaj może.
Nie, bo to było dawno temu. Maja po prostu miała kaszel i wzięła syrop na ten kaszel i w tym momencie, kiedy ona połykała ten syrop, zaczęła kaszleć. I ja myślałam, że ona umiera i trzeba ją do szpitala wieźć. I ona wykaszlała ten syrop na kaszel i on leżał na całej podłodze i później ona musiała to ścierać. Przyszła mama I nie wiedziała w ogóle, czy cokolwiek się stało, ale poczuła, że podłoga jest lekko taka sticky.
Weź mów po polskiemu. Jesteś w pięknym kraju.
No, ale jak jest sticky?
Lepka.
Lepka, <laughs> dobra, lepiąca się. No, że mama poczuła, że podłoga się lepi i tylko mama jest w stanie wyczuć tą jedną kroplę, której zapomniałaś umyć.
To moja mama. Moja mama ma tak z klamką.
Klamką? Kto myje klamki?
Ale ja czasami mam lepkie klamki.
Czemu?
No bo na przykład jak coś jem i mam lepkie ręce, a na przykład dzwoni do mnie telefon. Albo na przykład kiedyś ja mam strasznie lepkie klamki.
Nigdy w życiu nie słyszałam o takim problemie. Nigdy.
Ale też moja mama, to tak jak jest to, że... Bo ja często w nocy się uczę.
Mhm.
I jak ja się uczę i idę sobie zrobić herbatę, to robię tak precyzyjne ruchy, żeby było jak najciszej. I oni mnie zazwyczaj nie słyszą. Ale jak ja rano śpię, to moja babcia patelniami. Du, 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 du. Mój tata biegnąc po schodach.
Typowo. Jeszcze...
Asia drze się na cały regulator.
Tak, no u mnie się drą pod moimi drzwiami na przykład, bo ja mam drzwi zaraz przy schodach i ktoś stoi...
Tak. No ja też mam świra.
No, to mamy identycznie. No i ktoś staje zaraz przy moich drzwiach i przy schodach i krzyczy do kogoś na dole. Ej! Coś tam, coś tam, coś tam!
Dokładnie.
<laughs> A ja tak...
Czekaj, nie możemy się drzeć, bo moja mama prowadzi wykład. A propos. Witamy na uczelni online.
Przepraszam. Dobrze, więc skończymy ten podcast. Mamy dużo do omówienia, moja droga, teraz. I jedziemy po ananasa.
No.
No to...
Pójdziemy do mojej mamy na wykład i powiemy: mamo, jadę po ananasa. <laughs> Oni nas zjedzą wtedy.
No, więc wpadajcie do sklepu zwariowani.com, kupcie sobie coś fajnego, jest tam dużo fajnych rzeczy, jest nowa kolekcja, są długie bluzy. Gosia, co ty robisz? Gosia nagrywa mnie na Siri.
Siri się włączyła.
Więc z wami słyszymy się za tydzień, znaczy już pewnie bez Gosi, chyba że do mnie przyjedzie i nagramy kolejny podcast. Albo dzisiaj nagramy, nie wiem. Dobra.
Może, panią.
Chcesz jeszcze jeden?
No.
Serio?
No, Boże.
O matko, jesteś najlepszą przyjaciółką na świecie, bo lubisz robić to, co ja, co jednocześnie jest moją pracą.
No dobra, kończ już, jedziemy po ananasa.
No to pa!
Bez sensu. <laughs>